Cześć, witajcie w kolejnej nowości na moim kanale. Ogólnie po przejściu Maze stwierdziłem, że zabiorę się za gierkę podobną tematycznie, czyli taką przygodową z elementami w tym przypadku chyba survivalu, z tego co mi wiadomo. Grałem w tę grę z rok temu przez 10 minut, a po czym stwierdziłem, że no kiedyś nagram. I po roku stwierdziłem, to jest ten czas. Dobra, a więc zaczynamy naszą rozgrywkę. Lecimy od początku. Mam nadzieję, że będą tutaj napisy, bo nie wiem, czy zmieniłem je w opcjach. Mam nadzieję, że tak. Jaka jest historia tej gry? Teraz nie wiem, bo to jest gra ciągle w fazie beta chyba jeszcze. Ale kiedyś było... No, jesteśmy detektywem i musimy coś tam rozwiązać. Zaraz się dowiemy co, bo już nie pamiętam naprawdę. To był szmat czasu temu. Jaka ładna nazwa, szmat. Dobra, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja tu mam... Mam, dobra. Wszystko dobrze. Czekajcie, bo trochę mi się słabo... A nie, no dobra, chyba widać. Okej, momencik. Muszę coś zrobić, zmienić, bo mi trochę ucina łeb, nie zauważyłem tego wcześniej. Ale patrzcie, to jest magia taka. Tada, już mi łba nie ucina, yeah. Dobra. Wbijamy do Kony z powrotem. Oczywiście gra się musi swoje naładować, no cóż zrobić. Aż mi grzyweczka się ten, muszę poprawić grzyweczkę. No tak, czekamy, no, czekamy. Ogólnie właśnie po Maze'ie miałem taką ochotę zagrać coś podobnego, bo <laughs> jakby nie powiedzieć, gra mnie wciągnęła Maze. Chociaż nie wyświetlała się może jakoś super dobrze, ale nie wyświetlała się też źle i w sumie stwierdziłem, że no dobra, spróbuję z inną grą. Też ją przejdę chyba, zobaczymy, jak się rozwinie gra, ale no...
Carl Faubert, private detective, had just traveled thousands of kilometers from Montreal to reach this remote middle-of-nowhere area, situated near the far northern Lake Atamipek. Granted, this was a great distance to cover for a sole client, but word had it that he was a particularly wealthy one.
A, czyli z jakiś klient, któremu dobrze się wiedzie. Ale tak, nie wiem, ile to ma FPS-ów, mam nadzieję, że w miarę jest spoko. Dobra, jak to wygląda tutaj? No nie jest chyba źle, nie zacina się tak jakoś super ciężko. Dobra, czyli tak.
Carl had to drive a bit further north in order to meet with wealthy industrialist William Hamilton.
Dobra, czyli narrator w grze to jesteśmy my. <laughs> Tym razem mamy pewność, że jesteśmy człowiekiem, a nie jak w poprzednim Maze'ie byliśmy kukłą. Dobra, zbieramy rzeczy.
Hamilton was a prosperous owner who had acquired various businesses as well as metal mines in this northern region.
Okej, czyli...
Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business.
Okej, no czyli musimy się spotkać z panem Hamiltonem, ale pozbierajmy wszystko, co możemy póki co. Który gdzieś tam stacjonuje sobie w... No tu fajne maski. W jakimś tam General Store, czyli zwykłym sklepie. Ale przejdźmy dookoła, zobaczmy, czy czegoś tutaj nie mam. No, tak jak mówiłem, jesteśmy prywatnym detektywem i okej, otwieramy. Mamy obcęgi i mamy zapałki, razy dwa. I tam jest... Narzędzia są, ale chyba ich nie możemy. Tam jest jakiś klucz? Nie, nie możemy. Klucz z grzechotką nawet. Tu jest flaga.
Emperor Duplessis, in spite of his conservative agenda, did a good job in colonizing the rural North, which helped to reestablish the region as an integral part of the province of Quebec.
No, czyli jesteśmy... Czyli koło Quebecu jesteśmy.
The blue fleur-de-lis could be seen fluttering in the wind here and there, taunting the red Canadian flags on the other side of the province's boundaries.
Gdziekolwiek to nie jest. No właśnie, czyli to jesteśmy gdzieś koło Kanady. Dobra, można depozyt, coś tu można schować? Nie, no można coś schować, ale po co w sumie? Ja chcę jechać już, hej. Ta, tu jest, dobra, nie zauważyłem.
Hamilton never mentioned a road-blocking barrier.
Aha, dobra, czyli musimy...
Why was it needed here in the back of beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it.
Dobra, czyli nie wiem, dzwonimy do czegoś?
Hamilton no doubt knew who managed the barrier. Carl wanted to give him a call, but that would have been too easy, though, as sure enough, the line was acting up.
Dobra, it will be good. A, nie wiem, czy będzie good. Dobra, F. Northern Quebec, bra, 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 prowincja Quebecu. A, ulotki, nie będziemy czytać ulotki. Dobra, przeczytaj. Odłóż to, odłóż to, proszę. Odłóż to, czy będziesz przewracał? No ziomek, odłóż to. A, dobra, okej. Tu mamy mapę. Jezioro Atimpek. <laughs> Atimpek, tak śmiesznie to brzmi. Dobra, musimy to zniszczyć. Break the lock. Mamy tutaj... Equip, journal, equip, dobra. Kamera, flashlight, map. Nie, to będzie usable właśnie. Ej, no wziąłem ten special. O, mamy pincer, dobra. Czemu tego nie mogę wziąć? Halo, przecież...
The cutters made quick work of the chain.
Aha, dobra.
What better way to investigate vandals than to get into their shoes, Carl, the professional vandal, thought, reveling in the irony of the situation.
<laughs> No dobra. Czyli podążamy za jakimiś chuliganami i powiedział przed chwilą, że jak najlepiej śledzić chuligana, wcielając się w jednego w nich, po czym przejdą łańcuchy.
William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here.
Dobra, czyli możemy... Możemy sterować samochodem, bardzo fajnie. Przypomina sterowanie trochę w armię. Ale to arma jednak nie jest.
The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him.
Dobra, coś tam kogoś sobie gada pod nosem, ale kto by go słuchał. Jak zwykle fabuła w tym momencie nie jest dla nas najważniejsza, XD. Zaczyna padać śnieg.
Carl was not made aware that winter would come early this year.
Zima zaskoczyła Karla.
The North made clear who was the boss up there.
Uuu, a to ktoś się rozbił?
Snow, which didn't care much about the date when it felt like dumping its first load of the year.
Nie widziałem, kurde. Dobra. Okej, zaczyna się robić śnieżnie na ulicach, pewnie jest ślisko. Z tego co pamiętam, tu z naprzeciwka będzie jechał samochód rozpędzony, trąbiący, ale nie jestem pewien, czy to tak zostało. Z tego co wiem,
Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people.
czytając w recenzjach i tak dalej, to gra będzie zmuszała nas do trzymania temperatury ciepła. Czy ciała w zasadzie. Żeby nie umrzeć z wymrożenia. O, nie mówiłem? On pierdzielnie? Nie, nie wiem, co się dzieje. Nie ma wstecznego lusterka, no to może i dobrze, bo jak ma być tak zrobione jak w Mafii 3.
Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another.
Dobra, silnik mi trochę przygasa.
So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself.
Albo mi się zdaje. Coś tam próbuje ten narrator sprzedać jakąś ckliwą historyjkę chyba, ale... Nie wiem, tak miało być, że ja się tutaj w to wrąbię? Chyba tak, <laughs> dobra. Nie mogę zmienić kamery, a trochę się dziwnie jedzie, tak, nie mogąc się rozglądać. Ja w zasadzie mógłbym tak... Tu jest dużo przejść. Nie wiem, czy ja powinienem... Ja mam mapę w ogóle? Escape, mapa. Stój, stój, stój.
The truck was running on fumes. Good thing that the general store was close by.
Aha, dobra, czyli tak. Czyli jest to, <laughs> co się O Jezus, nie jedź w drzewo, panie kolego. Schowaj mapę. Nie ma paliwa. To jest bardzo dobra wiadomość, ale na szczęście jest stacja paliw, jest tuż, tuż. Ktoś potrzebuje pomocy?
Now wasn't a good time to wander about.
Aha, no dobra.
Hamilton was still out there.
To nie jest dobry czas na to, żeby... Oj, fajnie, nawet to jest ta. Żebyśmy nie przejechali. Kurde, jaka śnieżyca. O, fajnie. No i po samochodziku!
Fajne są te ruchy rękoma, że rzeczywiście tak ludzie zazwyczaj robią, że jak się do tyłu obróci, to się obracają, nie? Znaczy w sensie z... Właśnie. Dobra. Teoretycznie możemy zatankować, ale gra chyba nam nie daje takiej... Nie daje na taką możliwość.
The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store.
Dobra, czyli jest sklep. Ale Ingnezes vos cigarettes, czyli coś tam z papierośnicami.
A milkman had to drive by every week to fill the bottles. The fresh milk indicated a recent visit.
No ale ja
A milkman had to drive by every week to fill the bottles.
chcę wziąć to mleko. Aha, dobra, nie, to jest tylko do
The fresh milk indicated a recent visit.
spojrzenia. Okej, no czyli mówimy, że ostatnio był tu mleczarz, bo jest mleko. Dobra. Good short sugar coffee time. Czy, aha, no dobra, czy ja tylko patrzę na te napisy. Nie mogę wziąć coli. Coca-Cola. Cola, cola, dobra, czyli nie jest Coca-Cola. Pudła. Mamy jakiś zapis w dzienniczku. This place is a mess, czyli tu jest bałagan. No brawo, detektywie. Te wojskowe racje żywnościowe, okej, to są wojskowe racje, z tej strony pewno też. Tu też są <laughs> racje, no bo...
An explosion suddenly occurred outside.
Generator pierdzielnął. Dobra, czy musimy wyjść? The place is a mess, no to dobra.
Whatever happened here, things got pretty rough, and not a trace of Hamilton.
Dobra, bezpieczniki.
The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time.
Wow! Wilczki! Proszę mi tu nie robić. Czy tak, generator nie może obsługiwać jednocześnie
Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one.
taśmę i obcęgi. Znaczy szczypce w zasadzie potrzebujemy. No dobra. To jest jakiś propan butan, który zasila pewnie ten. Okej, tu możemy rozpalić ogień. A w tej grze, jak mówiłem, nie możemy przemarznąć, także no... Utrzymanie temperatury. No i potrzebuję klucza, no to super. Tu też, okej. Wracamy z powrotem do naszej stacji paliw. I przeszukujemy kolejno. Za ladą coś musi być, jakiś klucz. A co tu mamy? Tu mamy naboje.
You don't leave ammunition out in the open like this. Was Gilles Lachance that careless?
Okej, mamy taśmę, mamy też zapałki. A, spoko, mamy klucz, super.
Finding a key is easy. Finding the right keyhole, not so much.
<laughs> Dobra, czyli tu można wpisać jakiś klucz, tam pewnie będzie jakaś... To jest klucz do zagadki, tada. Dobra. Włącz pompę, to nic nie daje. Czy możemy tu... Możemy to przesunąć. I tam coś jest do góry, lustro, ale czy możemy tam wejść? Chyba nie. Ale możemy wziąć apteczkę, to nam bardzo ułatwi sprawę. 10 minut nagrania, to już coś.
Chciałem po prostu zobaczyć, jak sytuacja się jeszcze może rozwinąć. Okej, gwoździe, śrubki, bolts, jakieś coś tam, jakieś gówno. Dobra, mam klucz. Więcej nie potrzebuję. W tej szafie prawdopodobnie będą też... Będą... Coś tam było? Znowu jakieś rozbite auto. Okej, to są ślady, to były moje ślady. Fajnie, że po śladach można dojść do tego, gdzie się było. Czemu tu jest tak przewalone wszystko? Nie, tu coś się zdało, no. Wow. Znaczy ta gra nie miałaby miejsca. Coś tu jest, nic. Tu mamy szczypce. Co ja wziąłem? Okej, mamy szczypce. Możemy naprawić kabelek. Słabe kabelki tam musiały być zamontowane, że pierdzielnęły. Albo ktoś je przeciął. Chociaż nie, tak by nie wybuchnęły chyba. Coś tu było. Okej, radio gra. Radio gra, a my potrzebujemy wyjść. Nic nas nie śledzi, bo tak się dziwnie drzwi otwierały. Chyba nic, dobra. Generator teoretycznie powinien być wyłączony, tak? Bo nie chodzi, nie słychać tego, więc można spokojnie, bezpiecznie naprawić to. Dobra. Tutaj ładnie chodzi wszystko, możemy załączyć. Okej, bezpieczniki. Tu jest on, dobra. Okej.
The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time.
Aha, no dobra, czyli na storze damy, okej. Mamy kolejną ulotkę. Nie chcę tego czytać. <laughs> Już się naczytałem. Skrytka numer 105. Zostawia list. Panie Lamotte, tu jest... Co? To jest świeca, aha, świeca. Którą zamawiałeś do twojego Skydo Olympic. To jest chyba samochód. This is very popular, so it's difficult to find new. Okej. Dobra, czyli chyba musimy odpalić tam ten samochód, co jest w garażu. Oczywiście weźmy te zapałki. Skoro tu i tak jest syf i tak, to... Ciekawe, czy tu jest jakaś... Tam do góry też coś. Halo, halo, jak chcę tam wejść? Czemu nie mogę tam wejść? No... A, dobra, trzeba kliknąć. Myślałem, że znowu przesunę w bok. A, wbijamy i tu mamy butelkę whisky. Tylko ciekawe, czemu jedną zabieramy. Czy to nie jest może whisky, to może było wino. I don't know. Okej, mamy...
The snowstorm pummeled everything in its path.
Okej, czyli śnieg.
Carl was not surprised when he heard no tone.
Ah, jakiś koleś z Montrealu powinien tu spotkać.
Gilles Lachance, Carl recollected, was the general store's manager. Should Hamilton not be available, he was the man to talk to.
Please be kind.
Or what if Hamilton had moved up his appointment with his physician?
Dobra, mam pompę numer 2. Jest, wyłączę to, bo nie ma sensu. I coś tu się musi stać, bo nie wierzę, że nie.
Everyone knew the stories of Donalda and Alexis, and everyone hated Seraphine Poudrier just the same. Even at the edge of the world, this was no exception.
Mamy świecę. I możemy zatankować. I co to nam da? Będziemy tankować w drzwi? Nie. Przez zamknięty korek. Patrzcie, tak się tankuje przez zamknięty korek. Magia! I szybko to tankował. Ale nie ma gaskena. No dobra, czyli możemy iść tak, teoretycznie. Temperatura 100%. To dobrze, okej, czyli możemy sobie gdzieś tu jechać, tak? Znaczy mam taką cichą nadzieję. Nie wiem gdzie, więc jadę prosto. Trochę dziwny cel tu jest tej gry, znaczy no taki nieokreślony, nie wiem, gdzie się mam kierować w ogóle, no ale jadę prosto. A co mam robić? Są tu jakieś kontrolki odnośnie benzyny? Nic nie ma. No, pojedziemy, no gra nas w końcu nam powie, czy jedziemy dobrze, czy też nie. Mam taką cichą nadzieję, naprawdę. W ogóle widzę takie swoje objectivesy, map, system. Nie. A, tu mam stres, waga. Waga? Aha, ile noszę rzeczy w sensie w sobie. Czyli... No właśnie, wiecie, o co chodzi. A, ktoś tu umarł. Możemy wyjść, super. <laughs> I go ograbić. Co tu się w ogóle od Janie Pawliło?
The track was fresh. That meant the car sunk down just a little while ago. Now where the hell could the passengers possibly have gone?
Wow! Dlaczego...
Road turned into nothingness. Carl hated dead ends. Made him feel trapped. It seemed like the lake managed to completely swallow the road.
Okej, czyli rzeka po... Są wilki. Okej. Przeczytajmy to, ale co... Aha, no nie da się tego otworzyć, no super. Wiecie co, ja sobie wyjdę może do samochodu. Albo zobaczę, co tam mają ciekawego w środku. Jest coś i jest but. Super. Kto zostawia jeden but w samochodzie? No nieważne. Jedźmy tam samochodem. Dobra, fajnie, że temperatura się, że tak powiem, regeneruje w samochodzie. Możemy tu jechać, uwaga. Nie możemy tu jechać. Trochę przypał, no ale dobra. Może uda się jakoś tu przejść teraz. No. Kurde, ślady wilka, to nie jest dobre.
The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away.
Okej, mamy keep picture. Nie wiem, co to dodaje, ale...
Nie no, czy my powinniśmy to fotografować? To jest po prostu bryła lodu, taka dziwna, ale bryła. Okej, no idziemy po śladach wilka, no to nie dziwię się, że jest stres. Jesteśmy na północy.
Carl felt engulfed by a wave of cold, and for a second thought he was fainting.
Co to jest?
Carl had no issue recognizing the spirit-like figures, but he couldn't figure out what they wanted from him.
Okej, są jakieś duszki. Nie mogę nic zrobić. Czy tam stanąć i patrzeć sobie razem z nimi?
The further Carl moved away from the ice block, the more his senses came back to him.
Okej, czyli im dłużej odchodzi od tej ściany, tym bardziej jego zmysły do niego wracały. Czyli musimy się chyba odsunąć, bo tu nic nie ma ciekawego.
Numbness was giving way to awareness. The vision was wavering.
Okej, beta note, there's only two characters can be found. Dobra. To jest dziwne, wiecie, ale tu zakończymy ten odcinek. Bo tak, po prostu. Dobra, więc dzięki serdeczne za oglądanie. Jeśli gra się wam spodobała, jesteście ciekawi, co jest dalej, to zostawcie łapkę w górę, bo nie wiem, czy będę ją nagrywał tak. Znaczy na razie jeszcze no jest trochę... Nie jest taka prostoliniowa, wiecie, o co chodzi, nie? Nie jest taka... Znaczy nie jest liniowa, o, nie jest w ogóle liniowa. Tylko no nie pokazuje nam, gdzie iść. I tu trochę mi tak trochę gubi, ale no możemy spróbować to przejść.
Someone must have dropped this in a hurry, but whoever did was heading into the woods.
Dobra, także piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej tej gry. Ja się dostosuję.
Carl's tracking instincts were quickly kicking in.
Serdecznie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i strzałeczka.